Papiery na szczęście, odcinki od 248 do 249, co się wydarzy? Staszek jest zrozpaczony zaginięciem Beatki. Uważa, że Patryk ma z tym coś wspólnego i atakuje go. Tymczasem policja żąda od Julki wyjaśnień w sprawie Wicherka. Między nią i Alicją dochodzi do konfliktu i kobieta decyduje się odejść z pracy. Papiery na szczęście odcinki 248 i 249 w poniedziałek i wtorek, 12:06 i 13:06 o 18:30 w TVN7. Co nas czeka w nowych odcinkach serialu? Staszek nadal szuka Beatki. Jest załamany jest zaginięciem i uważa, że Patryk ma z tym coś wspólnego. Zjawia się w firmie Henryka i atakuje chłopaka. Tymczasem między Alicją i Julką dochodzi do konfliktu. Kobieta ma dość i odchodzi z pracy. Konrad coraz bardziej podejrzewa, że Julia nie jest z nim szczera. Rozmawia z Alicją, która ostrzega go przed dziewczyną.